Dobromaty znajdziemy w kilku miejscach na razie Wrocławia. By pomóc dzieciom z chorobą nowotworową, wystarczy kilka sekund. Za pomocą karty płatniczej będziemy mogli dokonać wpłaty, wybierając, czy ma być to 5, 10, 20 czy 50 zł. A więcej o tym projekcie opowie nam dziś Bartłomiej Dwornik z Fundacji Na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową. Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądało samo wpłacanie tych pieniędzy, czy ta maszyna w ogóle jest prosta w obsłudze?
Ta maszyna jest bardzo prosta w obsłudze. To automatyczny, bezdotykowy wolontariusz do kwestowania w czasach epidemii. Ponieważ sytuacja, jaka jest, wszyscy wiemy, nie możemy prowadzić działań związanych z imprezami, z wydarzeniami charytatywnymi, nie możemy też kwestować ze względów bezpieczeństwa. Sięgnęliśmy po technologię i zaprzęgliśmy technologię do tego, żeby pomagała w bezpieczny sposób dzieciom walczyć z chorobami nowotworowymi. A obsługa jest banalnie prosta. Podchodzimy, wybieramy kwotę, przykładamy kartę i już, i pomagamy.
Dzisiaj pierwszy taki dobromat będzie uruchomiony w jednej z wrocławskich galerii handlowych. A gdzie jeszcze znajdziemy takie urządzenia?
W tym momencie w jednym z centrów handlowych pojawi się dobromat duży, ale będzie też mobilny, mniejszy, który będzie przemieszczał się na początku po Wrocławiu, po firmach, po lokalach usługowych, po różnych miejscach typu uczelnie, które tylko do nas się zgłoszą, powiedzą: hej, możemy postawić u nas taki mobilny dobromat, przywieźcie go nam, my też będziemy pomagać.
Czy już są jakieś pierwsze instytucje, które możemy powiedzieć, że będą na liście, właśnie gdzie stanie ten mobilny dobromat?
Tak, oczywiście, jest już lista chętnych. Kolejka, mam nadzieję, będzie się bardzo szybko wydłużać. Debiutujemy w studiu tatuażu.
To jeszcze na koniec powiedzmy, na co przeznaczone zostaną te pieniądze z dobromatów.
Każda jedna złotóweczka, która zostanie przez nasz dobromat, jeden bądź drugi, przekazana na rzecz małych pacjentów kliniki Przylądek Nadziei, przed którą jesteśmy, zostanie wydana na opiekę nad nimi, na leczenie i na kupowanie często nierefundowanych, bardzo drogich leków i terapii.
Jeszcze może zachęćmy przedsiębiorców, którzy na przykład chcieliby, żeby taki dobromat u nich stanął. Można się wtedy do Was zgłaszać, czy później jest jakiś wykaz, gdzie na przykład w internecie, gdzie możemy znaleźć taki dobromat?
Oczywiście można się zgłosić do Fundacji Na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową i powiedzieć, że taki dobromat chcielibyśmy postawić u siebie w lokalu, w firmie, na swoim terenie. I powstanie taka mapka na naszej stronie internetowej, na której będzie można zobaczyć, gdzie ten nasz wędrujący dobromat akurat danego dnia we Wrocławiu, a mam nadzieję, że nie tylko, właśnie się znajduje i gdzie pomaga.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i zachęcamy do czynienia dobra. Jak słyszeliśmy, to bardzo proste, wystarczy kilka sekund, a może uratować czyjeś życie.